No, miejsce do nagrywania się skończyło, także lecimy dalej. Zrobimy to w drugiej części. Także kolejny był ten bawół, 1/10 uncji, więc do tamtej pory najmniejsza monetka w porównaniu tak właśnie do 1/4 wygląda. No a potem przyszedł tygrysek, tak, kolejny lunar. Chciałem znowu 1/4 uncji kupić, mówię, już tam są dwa wcześniejsze lunary, to pójdziemy w kolejnego, szczególnie że cena była bardzo dobra. No i potem w 22 roku, o, tu niezły był strzał, tu się pochwalę, postanowiłem pójść po dwie uncjówki, standardowy bulion, akurat kangura i liścia sobie wybrałem, no bo wcześniej ich nie miałem, nie chciałem kolejnej Brytanii, natomiast kupiłem je tuż przed, w styczniu poszedłem, no a w lutym, jak wiemy, wybuchła wojna i złoto poszło do góry. Te kupiłem powiedzmy 7200, 7500 w tych granicach. Zaraz jak wybuchła wojna, ceny skoczyły nawet do 10 tysięcy za taką monetę. No a teraz jak na dzień dzisiejszy patrzyłem, 8200. Także nadal złoto nie spadło do cen, kiedy kupowałem te. Co nie znaczy, że jeszcze nie spadnie. Tego nie wiemy. No i dobra, ostatnio, dosłownie w zeszłym tygodniu poszedłem po kolejne złoto. Tym razem sobie wybrałem znowu tę 1/10 uncji. Do tej pory, tak jak widzieliście, tutaj był ten bawół, byczek, zwany przeze mnie byczkiem. Teraz postanowiłem wziąć 1/10 i trzy egzemplarze. Wiedeński Filharmonik, rocznik 23, Brytyjska Brytania, rocznik 23 i tu mnie zaskoczył liść kanadyjski, rocznik 23, ale że jest w takim fajnym opakowaniu. No ale dobra, żeby nie przedłużać, po co, jak kupuję złoto? Kupuję przede wszystkim osobiście. Idę do dealera z gotówką, nie płacę kartą. Jeśli dealer poprosi Was o podanie danych, pamiętajcie, czyli imię, nazwisko, PESEL, pamiętajcie, że nie musicie podawać danych prawdziwych. I potem dopiero powyżej 15 tysięcy euro Chyba jest obowiązek legitymowania i rejestrowania takich zakupów jakoś tam bardziej dokładnie. Poniżej nie, więc tego nie róbcie. Idźcie do dealera z gotówką. Nawet jeśli musicie jechać do jakiegoś innego miasta, jedźcie, zróbcie to, wyjdźcie i miejcie spokój, tak? I kolejny temat, jakie złoto kupuję? No właśnie, widzieliście, sztabek nie kupuję, kupuję jedną uncjówki, ale też kupuję te maluchy. Dużo osób powie, że one są nieopłacalne, bo ze względu na zawartość złota w przeliczeniu na 1 gram zapłacicie za taką 1/10 uncji więcej niż za pełną uncję. Natomiast te różnice nie są ogromne, to po pierwsze. Po drugie, z zamiarem trzymania tego na przykład, właśnie, moje podejście. Ja trzymam, to jest moja polisa ubezpieczeniowa, to nie jest tak naprawdę inwestycja. Okej, ja uważam, że złoto jest niedowartościowane i wzrośnie na wartości, ale ja tego nie trzymam po to, żeby za miesiąc sprzedać, tak? Czy za pół roku, czy nawet za rok. To jest moja polisa ubezpieczeniowa w razie odpukać, jakby się coś działo, tak? A druga sprawa, jeśli nie będzie trzeba tego w razie czego nagle sprzedawać, czy wybuchnie wojna i uciekać z tym z kraju i sobie ogarniać za to gdzieś życie, to po prostu emerytura, tak? Licząc też na wzrost wartości z czasem, kiedy będzie się przechodziło na emeryturę, to jest kolejna funkcja złota, dla mnie przynajmniej. No właśnie, po to kupuję złoto, natomiast dlaczego małe i duże uncjówki są najtańsze w przeliczeniu na gram złota, te maluchy są droższe w przeliczeniu na gram złota, natomiast po pierwsze nie sprzedajecie tego potem, po prostu nie sprzedawajcie tego potem ze stratą, tak? Jeżeli macie tu nawet gram złota jest droższy niż w uncjówce, ale też sprzedaje się drożej na rynku wtórnym, tak? Kupiliście taką monetę za 909, kupowałem je między 909 ostatnio, a 900 kilkadziesiąt złotych, to przecież nie sprzedacie ich za przykładowo 800, tak? Albo po prostu nie róbcie tego w tym momencie, jeśli cena spadnie. I cały problem droższego złota mija. Mamy go z głowy tak naprawdę. Poza tym, tak jak ja mówię, w kontekście trzymania długoterminowo, jako zabezpieczenie wartości naszych oszczędności, to naprawdę ta różnica za gram tutaj nie ma znaczenia. Ta cena nawet nie ma znaczenia po prostu. Dobra, dzięki. To tyle, żeby nie przedłużać. Polubcie, subskrybujcie, komentujcie. Pozdrawiam. Cześć.